To jest, moi drodzy, sklep oficjalny, rządowy z kanabisem. To kopie podobno mocno. Zobaczymy, no.
No jest grubo, jest coraz grubiej. I tak jak czytaliśmy, że jak już cię walnie, no to właśnie im dalej w las, tym jest, tym jest mocniej.
Czekaj, czekaj, powoli. Jeżeli faktycznie za trzy godziny ma być najgrubiej, to pozdr- pozdrawiamy siebie, nie?
Pozdrawiam siebie.
Dotarliśmy do Jodphur. Mamy dwadzieścia pięć minut do hotelu, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy z buta, bo dlaczego by nie? Idziemy gęsiego, bo co chwilę jakiś skuter albo samochód, chociaż teraz się już trochę luzuje. No i miasteczko jest bardzo przyjemne, nie?
Tak, bardzo specyficzne jak slumsy na Filipinach.
No, trochę tak, te okolice dworca są takie bardzo ciekawe. Ciężko jest iść z całym dobytkiem, pilnować się i jednocześnie nagrywać.
Nie da się rozjechać.
Tak, i nie dać się rozjechać, Agata podpowiada. No. Właśnie dostałem od tego typa pakunkiem w ramię, co jechał na skuterze. <laughs> Hello. Thank you. <laughs> Dzieciaki na skuterach, nie? Czwórka dzieciaków. Ten, co prowadził, to miał chyba z jedenaście lat. Ale masakra jakaś, nie? Hello. Idziemy, ale jest grube towarzystwo tutaj. Hello! Hi! <laughs> Ludzie ciekawi, tu chyba rzadko kiedy któryś turysta przechodzi tymi ulicami. Dobra, muszę mapę sprawdzić, bo pewnie źle idziemy, znając mnie. Druga sprawa, dlaczego nie pojechaliśmy, to dlatego, że nasz nocleg jest pod taką górkę. Good, thank you. No i tutaj już dalej tuktuki nie wjeżdżają. I zobaczcie, tu jest ostatnie miejsce, gdzie można dojechać skuterem, a my musimy wejść tam na samą górę. Więc nawet jakbyśmy dojechali, to tylko te dwadzieścia minut, a teraz to, co teraz pokonujemy do góry, jedyna opcja to but. I wiele osób na to narzeka, ale poza tym nasz nocleg ma naprawdę spoko recenzję, więc oby była mikromelina, a nie turbomelina. Zobaczcie już, zaczynają się niebieskie budynki. Jesteśmy coraz bliżej, elegancko. Już prawie weszliśmy, no ale poza światełkami to ulice wyglądają raczej tak jak tutaj. Widzieliśmy już trzy szczury <laughs> lecące gdzieś tam przy kanałach. Już chyba jesteśmy blisko. Jesteśmy, zameldowaliśmy się, no i wracamy do standardów indyjskich. W ogóle zobaczcie, jakie drzwi. Takie, że łbem zahaczam. I to są do łazienki.
W tych, nie, w tych się mieszczę. W tych tak na styk. Już wam pokazuję łazieneczkę. Proszę bardzo. Indyjskie standardy. Zarówno czystości, jak i a, jakości. <laughs> Ale jest boiler, więc jest nieograniczona ciepła woda, to jest dużo. I Agata postanowiła trochę przetrzeć e, powierzchnie płaskie, dlatego że jest brudno.
Bo kupiliśmy ściereczki.
<laughs> Zobaczcie to. Także w końcu mamy dowód na to, że nie wyolbrzymiamy, no bo wiecie, jak kładziemy ciągle nasze rzeczy, różne takie miejsca, no, no pokaż tutaj może, może ja zrobię test.
Na różne...
Mam czystą rękę.
Tutaj. Tu zrobimy tych, nie? Paprochowych.
O, proszę bardzo.
No widać w ogóle te paprochy tutaj, nie?
No je, jest brudno na maksa, ale co zrobić? No, także no jak zatrzymujemy się tutaj kilka dni, to wiecie, to warto sobie to wszystko przetrzeć, żeby po prostu nasze wszystkie ciuchy nie były uwalone. I dobrze, że mamy już swoje poszewki, bo w ogóle nie mówiliśmy o tym, ale kupiliśmy sobie poszewki, nie? Bo te pranie tutaj to jest zawsze w zimnej wodzie i to wygląda, no nie wiem, czy tu będzie widać, ale to jest wszystko takie żółte, takie, no takie niedoprane, no zajechane, no co wam będę mówił.
Żółte. Zajechane.
<laughs> Ile za piętnaście złotych chyba?
Pięć złotych?
Za piętnaście złotych dwie, tak, dwa takie prześcieradła i dwie poszewki na poduszki. piętnaście złotych łącznie. I jak jest gdzieś, widzimy, że jest tak wątpliwej jakości pościel, a, czyli w połowie noclegów <laughs> w Indiach, to wyciągamy swoje poszewki i ubieramy.
Swoją. Albo do pociągu ważne, nie?
Tak, i do pociągu, no bo często wiecie, a tam też jest słabo.
Jak się dosiada w trakcie trasy.
Albo na przykład w autobusie, jak są mega uwalone i osyfiane miejsca. No, ale no to jest takie, wiecie, trochę umilanie sobie a, tego, co w Indiach. No niestety, ale doskwiera. No jest to zdecydowanie najbrudniejszy kraj, w jakim byliśmy. Chociaż i tak nie tak brudny, jak się spodziewaliśmy, że będzie.
Tak, no.
Także Agatka, taki pedantyzm, ale nie tur- turbopedantyzm, nie?
No to już jest kwestia przyzwyczajenia, nie? No są jakieś takie rzeczy, że nie wiem, fajnie jest mieć, nie wiem, czysty kibel albo czystą pościel. Już nie będziemy tutaj nie wiadomo jak, wiesz, sprzątać, nie jesteśmy perfekcjonowaniu domu.
No. Tak, no, ale lubimy mieć czyściej niż jest zazwyczaj <laughs> w noclegach. I to wiecie, to jest też kwestia tego, że w sumie nie tak, że tylko w tych tanich, nie? Wszędzie, nawet jak się, jak się więcej zapłaci.
Tak.
Także to nie jest kwestia tego, że możecie zapłacić i, i mieć lepiej.
Tak.
Bo pójdziecie do, nie wiem, Marriotta czy do Hiltona i tak
I tam też dlatego mają takie oceny beznadziejne, bo po prostu standard jest indyjski i koniec.
jest beznadziejny, no. A do tego te europejskie hotele jeszcze są albo i droższe, nie?
W cenach europejskich.
Bo nawet te wszystkie właśnie takie sieciówki są droższe niż na przykład w Warszawie, w miastach indyjskich.
No. No.
Więc no, no dobra, to tyle z tego dnia. A jeszcze jeden minus. Za tymi drzwiami, dosłownie dwa metry dalej, jest restauracja i kuchnia.
Więc chyba będzie głośno. A, ale może, nie wiem, może jutro zmienimy pokój albo nie wiem, albo Agata będzie się... Co będzie?
Będę muki strzelać ludziom, że mają zamknąć ryje, bo chcę spać.
No. Dobra, Agatka sprząta, ja wyłączam nagrywanie. Elo. Witamy w niebieskim mieście, w Jodhpurze. Zaczynamy dzień dosyć późno, bo jest koło dwunastej, ale mamy tutaj parę dni. Nie wiemy, czy pojedziemy pociągiem, bo nasz pociąg...
Mamy pięćdziesiąt różnych biletów kupionych.
Tak, bo tutaj jest tak, że jak bilety są wyprzedane, to jest tak zwana waiting lista, już kiedyś o tym wspominaliśmy i po prostu jak ileś osób anuluje, no to wtedy może możemy pojechać, a jak nie, no to nie.
To pojedziesz.
Tutaj chłopaki jakieś rolki kręcą. Ciekawe jakieś, nie wiem, czy jak się bronić. Hello!
Hello.
<laughs> Tutaj konik wyprowadzony ze stajni, która jest tutaj tam z tyłu. Pani właśnie czyści na zewnątrz, a jej syn w środku.
No, jak jednorożec wygląda, tylko bez rogu.
Gościu tutaj na górze myje zęby sobie i pluje <laughs> pastą z balkonu. Dzieciaczki chciały, żeby nagrać ich, jak grają na bębnach. Dał mi gościu numer normalnie do swojej mamy, żeby mu wysłać to, co nagraliśmy, jak grają. Tam na górze przebija się widok na fort. No i tutaj niestety śmieci wszędzie dookoła jest dużo, ale razem z tymi muralami i z niebieskimi budowlami naprawdę jest niezły klimat. A dlaczego w ogóle są niebieskie te domy wszystkie tutaj?
Czy kogo nie zapytasz, to wersji jest milion, ale takie cztery najpopularniejsze to tak. Termity, że podobno kolor niebieski odstrasza właśnie te insekty. Drugie, że niebieski odbija światło słoneczne i dzięki temu domy są chłodniejsze, nie, są, nie nagrzewają się tak mocno. Brahmini kiedyś malowali swoje domy na kolor niebieski, to była najwyższa kasta w Indiach. Oni zajmowali się kapłaństwem i nauczaniem. A taka najbardziej klejąca się z tego wszystkiego to właśnie, że z tytułu Lorda Shivy, czyli tego jednego z tych najważniejszych bogów w hinduizmie. A niebieski był dlatego, że kiedyś, żeby ocalić świat, wypił truciznę i potem jego kolor skóry zmienił się na niebieski.
Tutaj sobie dzieciaczki grają e, w głupiego Jasia, coś takiego, bo rzucają nad dziewczyną i ona nie może złapać. No, taka radość, tak jak u nas się kiedyś dzieciaki bawiły na podwórkach. Już tego nie widać. Jej, piesek się przykleił i bardzo chce w pieszczot. Patrzcie, jak przestaje go tylko głaskać, to idzie? O. <laughs> Tak, no.
Karma dla piesków.
A tutaj ciekawa scena. Wiewiórka się drze na gołębia. I tak już od pięciu minut. Chyba chce skoczyć tutaj, gdzie on siedzi. <laughs> Ale zdeterminowana. I tu jest ta wiewióra, co się nadziera. A tam jeszcze wyłonił się kot. O, tutaj w środku teraz widać. No i zobaczcie, nawet był jakiś pomysł, żeby śmietniki postawić, ale co z tego, jeżeli nikt tych śmieci nie zbiera i nikt z tego nie korzysta. Szczury nie tylko w nocy. Widać, że tutaj wyjada sobie jeden. O, właśnie się schował. Zobaczcie, tutaj państwo prasują a, na zamówienie i mają normalnie takie żelazka z węglem jeszcze w środku. Sypią węgla normalnie do takiego tego i w ten sposób prasują. I zobaczcie, trzeba prądu czy nie trzeba prądu? Mega. Dochodzimy do ścisłego centrum, a, do tak zwanej wieży zegarowej. I tutaj już tyle się dzieje dookoła nas, że ciężko jest w ogóle ogarnąć. Ciężko znaleźć ustronne miejsce. Zresztą widzicie, co się dzieje za mną. No tutaj naprawdę co chwilę coś przejeżdża, co chwilę ktoś chce przejść. No i witamy w centrum miasta. Tak to się prezentuje. Jakiś obłęd. I dochodząc do ścisłego, ścisłego centrum Jodhpuru, ujawnia się przed nami wieża zegarowa, która e, działa, która jest atrakcją samą w sobie, no bo wygląda naprawdę bardzo imponująco i fajnie, ale to, co się dzieje tutaj dookoła, to jest jakaś porażka.
No to taka niedziela, jeden dzień wolny dla wszystkich, nie?
Tak, bardzo dużo sprzedawców ulicznych, jakiś, no wszystko sprzedają, jakieś pierdy, balony, no wszystko, wszystko, wszystko. Tutaj jest bardzo znane miejsce, gdzie pan robi omlety. Było w przewodniku Lonely Planet, było na TripAdvisorze. I zobaczcie, ile jaj pan tutaj ma. To jest w ogóle hit. I zaraz zobaczycie, jak nasze omlety będzie robił tutaj. Jak wygląda w ogóle stanowisko pracy. O, proszę, już wyczyszczona patelenka. A tutaj przyprawki, wszystko łapami, no bo jak żeby inaczej.
Tam sól, magiczny miks przypraw i zaraz będziemy wcinać. Ja wziąłem zwykłego takiego kremowego z serem i z przyprawą masala. Agata wzięła hiszpańskiego omleta, czyli prawdopodobnie z ziemniakami. Agata próbuje tego, co tutaj jest popularne. Co to jest?
Root beer.
To jest piwo owocowe, bezalkoholowe. piętnaście za taką buteleczkę, która...
Słodkie jak cholera. Smakuje jak orężada, tylko że mniej gazowana. Jak Helena taka, nie?
O kurde, ale to jest słodkie. Helena, ale cukru razy trzy i gazu jedna trzecia albo połowa.
Połowa. <laughs> Smak połowa.
Ale masakra. Zazwyczaj te napoje w tych krajach azjatyckich takie tanie, no bo to kosztowało siedemdziesiąt groszy około. Zobaczcie, to jest taki omlecik, który jest w takiej kanapce. Wygląda mega dobrze. Próbujesz?
No już.
Damy smakometra, bo dawno nie było.
No.
A miejsce polecane, więc w końcu...
Ale gorące.
A suche? Czy dobre?
Nie, dobre jest. Taki niedociągnięty do końca jest ten omlet, taki mokrawy, dobry.
Przyprawione mocno? Ostre?
Nie, nie jest ostry, ale jest przyprawiony mocno.
Okej. A tutaj kolejna bardzo popularna miejscówka. W taki sposób kiedyś zbierano wodę. Była taka wielka, taki wielki basen zbudowany. No i tutaj ta deszczówka spływała i zależnie od różnych poziomów wody można było zejść do niej po schodach i pobrać tyle, ile było potrzebne. Tutaj w ogóle chłopaczki chyba wskakują do wody i pływają normalnie. Jakie jaja. Albo mi się wydaje, albo ten gościu będzie skakał. Jaki typo. <laughs> No i chcieli dwie stówy za skok. Ja mówię trzy stówy, potem dwie stówy.
Trzy stówy był start.
Ja mówię, że dam stówę jak jeden, a sto pięćdziesiąt jak dwóch. On mówi, oni mówią sto pięćdziesiąt jak jeden skoczy. No i stwierdzili, że nie i po chwili i tak se sami skoczyli, nie?
Nie. I tak to za chyba friko poskoczyli, albo może ktoś inny już stwierdził, że im zapłaci.
Albo może po prostu ktoś inny podszedł. Znaleźli sobie biznes. Nie wiem, czy dziewczyny, które tam na górze nie stały, nie zapłaciły im za ten skok. Kolejny dzień, znowu zacznę od dyszenia do kamery. <laughs> Kolejny fort.
Kolejny fort.
Forty tutaj są wszędzie, jest tego mnóstwo w Indiach. No i oczywiście już pokonaliśmy większość trasy. Zobaczcie, że tutaj na górze widać po prostu już zabudowanie, fortyfikację.
Fortyfikacje, no.
No i na dole jaki widok na miasto. Tutaj jest bardziej stromo, ale za to krócej, no bo pięć minut tak naprawdę już się tą wysokość pokonało.
I bardziej gorąco.
Jest bardziej gorąco, trzydzieści trzy stopnie są teraz, więc w słońcu jest masakra. To jest kolejny fort, który najlepiej prezentuje się oczywiście z zewnątrz, no bo w środku większość z nich jest podobnych, ma podobne pomieszczenia. Więc raczej nie wchodzimy, bo chcemy go zobaczyć z takiego punktu widokowego, z takiego pałacu, który pokażemy wam już niedługo. Tak się prezentuje wejście do fortu.
Tam dalej już są potrzebne bileciki. Klasycznie sześć stówek, czyli trzydzieści złotych. Dla nas, no bo oni płacą stówkę czy tam sto pięćdziesiąt. Klasycznie zdjęcie. Panie z Agatą. <laughs> Agata stwierdziła, że też zrobi, no bo dlaczego by nie? Tutaj od drugiej strony jeszcze widać fort, tutaj jest parking. No i tam roztacza się widok na całe niebieskie miasto Jodphur.
No i jesteśmy w Jaswant Tada.
Tak, to taki e, Taj Mahal tego rejonu, tak to nazywają, bo jest to też taki grobowiec i, i miejsce czci takie właśnie i,
Nie. Cenotaf to się nazywa tam. Tak. I troszeczkę ciszej, czego nie można teraz powiedzieć, akurat pan z tyłu gra, ale jest ciszej, spokój, zieleń, woda, więc można trochę odpocząć tego zgiełku w mieście.
i tutaj nie ma aż takiej różnicy na biletach, bo lokalsi płacą trzy dyszki, a my pięćdziesiąt.
Tak. Widzisz. No, więc jest to jeszcze akceptowalne. Takich cen to bym się nie sapała, nie?
Tak. Niecałe razy dwa, a nie razy pięć czy razy dziesięć. No i tutaj cisza, spokój, całkiem zadbane ogrody, tutaj nawet pani podlewa. Piękny widok na miasto, widok na fort tam z tyłu. No i naprawdę spoko e, pałacyk. I to wszystko za pięć dyszek. <laughs> To jest tak zwane value.
Value for life, wiadomix, nie?
To są chyba najbardziej zadbane ogrody, jakie widzieliśmy w całych Indiach.
I zero śmieci. Zero. Ani jednego, a ile płaciliśmy w Taj Mahal i o ile był brzydszy i, i o ile więcej śmieci było.
Znaczy brzydszy, no.
No, ogród.
Był wielki, ale tak, ogród tak, ogród tak.
Ogród był brzydszy, miał mnóstwo śmieci, a pracowników było wpytę i jeszcze mega dużo to kosztowało.
Jesteśmy teraz w takiej bardzo, yeah, thank you so much, w takiej bardzo znanej miejscówce, gdzie można wypić znane tutaj w tym rejonie e, lassi. Jest mnóstwo ludzi, pokaż to, jak to wygląda. Jest mega słodkie, a zobaczcie ten lokal w ogóle. I tam w ogóle nie ma miejsca żadnego, wszyscy siedzą, my ledwo usiedliśmy. Tutaj już robią to wszystko. Ogólnie masakra.
No, ale bardzo, bardzo popularna miejscowa i od ilu lat? No, tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem.
Oni są znani z takich ciasteczek, nie wiemy nawet, co to jest.
Dobra.
Ale wszyscy to jedzą, więc próbujesz?
Próbuj. Bo tutaj ciężko w ogóle nagrać cokolwiek, wszyscy się gapią na nas.
Bardzo dobre. Lepsze niż te laski.
Dobra, to ja też jem. I to jest hit, bo to jest, moi drodzy, sklep oficjalny, rządowy z kanabisem. W różnych formach są czekoladki, są szejki najpopularniejsze, są ciastka i takie kapsułki z proszku. No i my wzięliśmy właśnie sobie taki napój.
Napój? Ananas.
Eee, I to jest, <laughs> to kopie podobno mocno. Zaraz przetestujemy.
I ciastka jeszcze mamy.
I ciastka mamy też z marychą, nie? Więc ogólnie jesteśmy mega ciekawi. Jest tylko dwanaście albo trzynaście takich sklepów licencjonowanych w całych Indiach.
W całym ogromnym kraju.
Eee, no i tutaj normalnie na legalu sobie kupujecie. I taki napój i dwa ciastka kosztowały około pięć złotych, sześć złotych, coś takiego.
Eee, no a w Jaisalmerze kroili białych jak ta lala.
Chcieliśmy... Za dziesięć ciastek gościu chciał tam tysiąc pięćset, czyli sto pięćdziesiąt za ciastko, a tu trzy dychy, nie?
pięćset.
Więc widzicie, nie? Także zobaczymy, walniemy sobie taki napój na pół i zobaczymy, czy nas kopnie. Eee, jak nie, to najwyżej <laughs> wrócimy po więcej.
To mocniejsze.
<laughs> Bo jesteśmy ciekawi bardzo. No dobra, spróbujemy jak napój z marychą i czy kopnie.
Jak to smakuje w ogóle?
<laughs> Nie wiemy nawet, z czym to jest. Czy to jest z wodą, czy z jakimś tym jogurtem.
Pachnie. Pachnie jak takie ajurwedyczne te.
No, ale jak, jak siano trochę, nie?
Lukrecja czuć, będziesz lubił.
No, ale ty, dobre to jest.
Dobre to jest w smaku.
Dużo takich przypraw jest. No.
Takie zioła, lukrecja.
To daj, ja wypiję od razu pół, żebyś było wiadomo.
Może jeszcze trochę, jesteś większy. No, no ogólnie jest smaczne.
Chcieliśmy wziąć tylko ciastko i czekoladkę, ale pan mówi, że to jest słabe. I żeby wziąć to, że to kopie.
Ta, ale pan to wali pewnie codziennie.
No. Zobaczymy, no. Która jest godzina? Bo tam podobno godzinka półtorej zanim to dotrze, nie? Z jedzenia. Troszeczkę wolniej.
No, na końcu jakie było intensywne.
No, ale czuć w ogóle, nie? Zmielone te krzaki w środku.
siedemnasta czterdzieści. No, bez kitu. Bez kitu.
<laughs> No czuć na maksa, normalnie jakbym...
Jakbyś haszysz lizał.
Jak... <laughs> Ale faza, dobra, zobaczymy, czy będą jakieś efekty. Jak w ciągu godziny nie będzie, to ciasteczka zjemy, nie?
Ale dziwne. Tak, dobijemy jeszcze.
Czy tam półtorej. A my teraz idziemy na punkt widokowy na zachód słońca. E, zachód jest gdzieś za godzinkę około, więc e, idealnie. Tutaj się wspinamy do góry, dziesięć minut i powinniśmy być. Oczywiście kolejna wspinaczka. <laughs> O. <laughs> Jak tam, Agata?
No, śmialiśmy się, minęło pół godziny, a ja już mam miękkie nogi, nie?
No.
I Przemek się głupio śmieje co chwilę.
Sama się śmiejesz.
No tacy wyluzowało nas bardzo mocno.
No, ale minęło mało, tylko że szliśmy pod górę ostrą, więc wiecie, więc to mogło wzmocnić efekt trochę pompowania krwi do <laughs> organizmu.
Pół godziny. Organizmu.
Także ciekawe, jak będzie za godzinkę.
No, jestem ciekawa, czy to się zintensyfikuje.
A taki widoczek mamy na miasto z jednej strony i tutaj z drugiej strony. I widać słońce, które znika już za chmurami, a niedługo będzie znikać za horyzontem. Jak tam zachód?
<laughs> Mamy fazę grubą.
Jest ogólnie...
No mamy bekę z siebie, że mamy bekę, no.
No, ale to wiecie co, dwa pięćdziesiąt złotych za dwie osoby.
Jest. Ale śmiesznie chodzi.
Dobra, Agatka, ile minęło?
pięćdziesiąt minut dokładnie z zegarkiem w ręku.
pięćdziesiąt minut i jak?
No jest grubo, jest coraz grubiej i tak jak czytaliśmy, że jak już cię walnie, no to właśnie im dalej w las, tym, tym jest mocniej.
Czekaj, czekaj, powoli. No jest w ogóle masakra, nie?
Uważaj, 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 nogi.
Jeżeli faktycznie za trzy godziny ma być najgrubiej, to pozdr- pozdrawiamy siebie, nie?
Pozdrawiam siebie.
A jeszcze mamy te ciastka.
Czekaj, to
<laughs> Ale to może ten... E... No może kiedy indziej. Gdzie idziemy? Popatrz na mnie.
wyżej. Tędy czy tamtędy idziemy?
<laughs> Ale po, pozdrów widzów.
Masz większą bekę? Pozdrawiam.
Dobra, to teraz mamy misję zejść do chaty.
No, to jest jeszcze gorsze ta nagiwacja.
Dawaj.
Żeby się nie zabić, dotrzeć na miejsce w całości. Szok.
Idziemy, idziemy. Co tak patrzysz? Kontrolujesz?
Tak.
Mam rozwiązaną sznurówkę. A nie. O lol, nie, nie. Nie, nie, nie. Myślałem, że mi stuka sznurówka o buta. Idź, idź, idź.
Ale ci naćpało wszędzie.
No chodź, Agata.
Chodź no.
A, godzina dziesięć minęła?
Jest grubo. Czekaj, już patrzę. Godzina. Równo godzina jest osiemnasta czterdzieści cztery, braliśmy siedemnasta czterdzieści.
Godzina?
Mhm.
Pozdro.
No, no jak nic jest godzina. Godzina z hakiem lekkim. A my już mamy grubo.
O.
W szoku jesteśmy. On cały czas przeżywa, że to kosztowało dwa i pół złotego na dwie, na dwa łby.
Na dwie osoby, zeta na osobę, czajcie?
No.
Ja. Popatrz do kamery. Witamy, witamy.
Kolejny dzień.
Wyspani. No i co?
Pseudo wyspani. Bo się okazało, że jakaś impreza jest u nas.
Tak, no ale chciałem bardziej opowiedzieć o tym naszym wczorajszym przeżyciu, nie?
Ta o wrażeniach, jakie mieliśmy.
Bo ogólnie rzecz biorąc to rzecz nielegalna w Polsce, no ale jest legalna tutaj, więc stwierdziliśmy, stwierdziliśmy, że spróbujemy i szczerze mówiąc nie spodziewaliśmy się takiej bomby.
Tak. Akurat ta konkretna rzecz. Tak. No ja myślałam, że to będzie takie
Takie, wiecie, chillujące, relaksujące i...
Czasem jak, o, jak mocniej poćwiczysz, potrenujesz, to tak ci się w głowie zakręci, o. No to coś ten deseń.
I mieliśmy takie, tak, no i mieliśmy takie rozkminy w ogóle, czy wykorzystywać te fragmenty, no ale z drugiej strony, gdybyśmy tego nie zrobili, no to byśmy nie byli szczerzy z wami, a my...
No i to też jest część ich takiej kultury, nie? Zaraz Holi będzie, to oni to po prostu na potęgę. Wszyscy, nieważne ile kto ma lat, praktycznie starzy, młodzi, wszyscy to biorą.
Tak, tak, tak. A my mamy takie podejście do tych tematów, wiecie, że no jakby wszystko jest dla ludzi, tylko że po pierwsze umiar, a po drugie no jednak jest różnica między używkami niektórymi i, i akurat konopie traktujemy dosyć luźno, no to jest, wiecie, też sama natura, to jest roślina.
To roślina, no.
Zresztą nie będziemy się tłumaczyć, no po prostu wiecie, jakby a, pozamiatało nas.
No. Jesteśmy dalej w szoku. Już jest okej.
Jest okej, ale no kompletnie się tego nie spodziewaliśmy, tym bardziej, że gościu nam mówił, że taka buteleczka na osobę, że to będzie mocne, nie?
Dzisiaj jest okej, już pospane, pojedzone śniadanie i tak dalej, ale na osobę to easy.
No i wypiliśmy to na pół i kurde, było grubo.
No, taka godzinka była, że no się zastanawiałam, czy grubiej mnie przywali.
<laughs>
Jak mnie przywali grubiej, to będę miała naprawdę, będę poskładana.
A się okaże po ciastku, nie? Czy ciastko będzie po prostu takie idealne na osobę.
No właśnie.
Pójdziemy tam chyba dzisiaj się dowiedzieć i zapytać, jaką to ma moc w porównaniu tam właśnie do tego napoju.
Do tego, co wczoraj próbowaliśmy.
Ale no to ogólnie fajnie, nie? Tylko wiecie, jakby wow, nie? Szok.
W szoku i w ogóle, że to było takie małe, bo to by było butelka, ile ona miała? Z trzysta trzydzieści? To była taka jak puszka Pepsi, nie?
Tak. Czyli po sto pięćdziesiąt mililitrów, ale bardzo dawała, nie? Ziołami, ziołem i sianem takim.
No. No ogólnie no takim sianem, przyprawami korzennymi, ogólnie całkiem smaczne było do końca, dopóki się nie wypiło tej resztki na dnie.
No, także, także wesoło było. A
Ale jeżeli byście chcieli spróbować, to oczywiście w takich warunkach, gdzie się czujecie bezpiecznie i że jak, to, jak nie wiecie, jak zareagujecie, to żeby ktoś miał nad, nad, nad wami opiekę, żebyście sami siebie nawzajem kontrolowali. Nie chodźcie wtedy, nie wiem, po dworze, nie odwalajcie rzeczy.
no, my wróciliśmy do hotelu chwilę po zachodzie słońca i jakby potem już sobie chillowaliśmy na łóżeczku i wiecie, jakiś serialik obejrzeliśmy, zjedliśmy, więc
Mieliśmy blisko, zjedliśmy, napiliśmy się wody dużo, także wiecie, no wszystko z umiarem i z głową i nie chodźcie wtedy po mieście, bo może was ktoś, was ktoś okraść, możecie sobie krzywdę zrobić, nie wiem, połamać nogi, tak jak ja myślałam wczoraj, że my połamiemy na schodach, nie?
tak. No. A było no naprawdę grubo, wiecie, jakby no my też jakby mieliśmy różne doświadczenia w życiu i to nie jest tak, że, że jako totalni nowicjusze, że tak powiem, spróbowaliśmy sobie, no.
Czy nie? Czegoś takiego.
Dobra, no i tyle w sumie. Co, co, co do dzisiaj, to tam są nasze plecaki, wymeldowaliśmy się i mamy waiting listę. Już wam mówię, o co chodzi. Tak wygląda, że mamy, dzisiaj jest dwudziesty piąty i mamy bilet e, na pierwszą klasę i tutaj jest waiting list, e, szóste i siódme miejsce, czyli po prostu tyle osób musi anulować, to są nasze szanse, na ile procent pojedziemy, czyli połowa szans na to, że pojedziemy dzisiejszym pociągiem.
No i mamy na jutro jeszcze rezerwację. Tutaj już mamy siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt jeden procent szans. No tak wygląda trochę jeżdżenie pociągami tutaj. Więc dzisiaj koczujemy do tej dziewiętnastej, czy po prostu uda nam się zdobyć miejscówki i pojechać, a jak nie, to bierzemy tu jeszcze jeden nocleg i, i jutro znowu mamy jakby większe szanse na to, że pojedziemy.
No tak. I jutro jedziemy.
A jak nie, no to jutro o przed dziesiątą chwilę wyruszy też sprzedaż takiej dodatkowej puli biletów na dwudziestego siódmego, czyli za dwa dni.
Tak zwany tatkal, o którym już mówiłeś.
Tak, i one są trochę droższe i wtedy po prostu...
No masz prawdopodobieństwo, że już pojedziesz, nie? Że już kupujesz sobie bilet.
Tak, ale trzeba kupić je bardzo wcześnie, bo się w parę minut wyprzedają i te na jutro już się wyprzedały.
Szybko. dziesięć minut.
Więc ogólnie beka, no. Improwizacja, ale zobaczymy.
Mistyfikacja.
To taki update'cik.